Cześć, z tej strony Staś. Właśnie dzisiaj zaprezentuję wam, jak pobrać Stumble Guys z, ze wszystkimi skinami, ale motki nie będą działać, ale nie będzie gemów cztery pięć trzy wersja, ale no nie ma innej. Tak wpisujecie J O J J J Przez jeden, później download apka. Teraz i teraz czekacie. Nie, to się pobiera, my się widzimy, jak się pobiera. Właśnie jest. Teraz pobieracie. Oczywiście pobieracie. Pobiercie sobie moda, to nie widać skinów, a tutaj będzie. Tak, teraz next, next, next. Bieracie to, ile macie lat. Oczywiście, no. Tak, teraz pisujecie. Teraz pisujecie Stumble Guys. L E Guys. No, możecie też Pokémon, ale to też wam zadziała. Teraz klikacie download, zezwalaj. Teraz klikacie to. Teraz czekacie start. Nie, tego nie klikam. Teraz czekacie, aż to miałem parę pobranych. Teraz czekacie. Co się wam powiem, ja się widzę, jak się właśnie się pobrało. Teraz musimy reklamę. Ja to pominę wszystko, bo... O dobra, właśnie powróć jestem. I tak, i teraz czekajcie, pójdziecie sobie, bo mnie wypadnie. Ale to już się pobrało, co nie? Tak nie muszę chyba no. Jeszcze raz. Nie. Dobra, teraz jak wam się to pobrało, to instalujecie. Yy, bo wtedy i tak musicie odinstalować. Teraz klikacie otwórz. Teraz klikacie open, get version. No i teraz robicie to, przyznaj Stumble Guys. Teraz czekajcie, może nie klikajcie, nie klikajcie aktualizuj, tylko X na tym jak, bo wtedy stracicie wszystkie skiny, nie będzie cztery pięć trzy, ale macie wszystkie skiny.
To macie to. Ale to będzie się wam pojawiać, to trochę będziecie mieć przypał, emotki dzia- nie działają, ale kroki są, animacja. Patrzcie. Wszystko tu macie, nie wszystkie skiny, bo te, które są na tamtej wersji, to nie macie. No i tyle. Można grać, wszystko działa, sprawdźcie sobie. No, to dzięki za oglądanie, zostawcie sobie lajka, to będzie mi miło, więc pa.